Zahartowanym nie proponujemy, bo można nabawić się kataru, a wtedy depresja murowana. Ale dobry film zawsze. Z uśmiechem na twarzy polecamy jesienny hit Mamma Mia. Jesień też potrafi być urocza.
Your father here?
You tell me. No i pomaga też czekolada, o tym była mowa, znowu się ciasteczka pojawiły, to nie atrapa, to prawdziwe ciasteczka. Kuba, ale na handrę jeszcze dobre są podróże.
Na pewno podróże pomagają na jesienną handrę. Tutaj są jeszcze kierunki, w których późną i nawet jesienią możemy zaczerpnąć troszeczkę słońca. Sycylia jest dobrym kierunkiem na jesienne wyjazdy.
Póki co tam jeszcze lato.
Tak, jest bardzo ciepło. Moi teściowie są w tym momencie na Sycylii i narzekają na nadmiar słońca.
Och, niech nie robią tego, kiedy u nas jest to za oknem, co dzisiaj mamy. No ale gdzie jeszcze? Tak, żeby no, móc jeszcze zaznać trochę lata, położyć się na plaży.
Z kierunków plażowych na pewno Cypr jest ciepłym kierunkiem. Generalnie wszystkie wyspy, które są wysunięte mocno na południe. Kreta. Ja osobiście lecę za 10 dni na Korfu, więc mam nadzieję, że też będzie tam dość ciepło.
A miejsca takie już jesienne?
Jesienne miejsca? No tutaj poleciłbym metropolie europejskie. Barcelona jest pięknym miejscem, żeby zwiedzać jesienią. Paryż, jeżeli aura na to pozwala. No jest generalnie jesień to sprzyja aktywnemu wypoczynkowi. Są miejsca, w których w szczycie sezonu, w lipcu, sierpniu może być troszeczkę za gorąco na zwiedzanie i takie miejsca warto jest zwiedzać jesienią.
A powiedz, Polacy chętniej ruszają na takie wycieczki jesienią, no, żeby jeszcze trochę aktywności i ruchu zaznać, czy jednak wspomnienie lata?
Nie, zdecydowanie w tym roku mamy bardzo wzmożony ruch turystyczny. Klienci chcą wylatywać jesienią i nawet się dziwią, że szukając ofert last minute, dziwią się, jak mówimy, że miejsca są wszystkie wysprzedane, że nie ma gdzie polecieć. Tam dzwonią do nas, mówią, a u Państwa również, czyli w innych biurach podróży jest podobna, jest taka sama sytuacja, także w tym roku bardzo dużo ludzi szuka słońca jesienią.
No właśnie, Kuba, ty znalazłeś słońce na Kubie.
Tak, miałem przyjemność znaleźć wiele słońca na Kubie, jak również jeden cyklon. <laughs>
Jak się uratowałeś przed nim?
Nie, no, nie, to był cyklon Fej, jeden przed Gustawem, nie było to...
No to taki skromny.
Tak, bardziej był to tropical storm. Mieliśmy tylko przygody z opuszczeniem Trinidadu, gdyż główna droga była zalana. Nie mogliśmy opuścić, a ponieważ miałem Miejsce do odwiedzenia następnego dnia. Wybraliśmy drogę górską. Niestety po 25 kilometrach okazało się, że w poprzek drogi przepływa rwąca rzeka. W związku z tym musieliśmy wrócić do Trinidadu i utknąć tam dodatkowy dzień. Ale Trinidad jest piękne miasto, także nie ma tego złego, co na dobre wyszło.
Kuba, powiedz, co byś mógł polecić z takich miejsc, które warto zobaczyć jesienią? Mówiliśmy jeszcze przed wejściem na antenę o pewnym miejscu.
Mówiliśmy o pewnym miejscu przed wejściem na antenę.
Tak, w Stanach. A! <laughs>
Jasne, jasne. No, jeżeli ktoś chce zobaczyć moim zdaniem najpiękniejszą jesień na ziemi, takie miejsce na pewno jest to Nowa Anglia w Stanach Zjednoczonych. Te widoki, kolory, barwy jesieni nie do opisania.
Prawie jak w Europie.
No, architekturę tak.
No jeśli chodzi o architekturę,
No, Nowa Anglia jest to najstarszy rejon Stanów Zjednoczonych, są to najstarsze domy, no domy, które liczą 250 lat, co jak na warunki amerykańskie jest to solidny wiek. Ale poza tym jest coś w drzewach, jest coś w kolorach. Kolory Nowej Anglii, szczególnie jesienią, są na pewno wyjątkowe. Także to trzeba zobaczyć, tego się nie da opisać słowami.
ile by kosztowała taka podróż do Nowej Anglii?
To zależy na tydzień.
Na tydzień.
No, jak wiadomo, przy obecnym kursie dolara, może już nie tak niskim jak jeszcze parę tygodni temu, ale no, głównym kosztem na pewno jest bilet lotniczy. Tutaj bilet lotniczy oscyluje w Nowej Anglii w okolicach 2000 złotych i dalej na miejscu już, no oczywiście w zależności od tego, jakie hotele, jakie zakwaterowanie wybieramy, ale samochody są bardzo tanie. No, zwiedzając Nową Anglię musimy koniecznie wypożyczyć samochód. Tam odległości są dość duże, jeżeli chcemy przejechać no, przykładowo ze stanu Connecticut do Maine na przykład, czy zobaczyć no, inne ciekawe rzeczy w okolicy, tam musimy już mieć samochód. Ale samochody na szczęście w Stanach są tanie, zakwaterowanie też jest, benzyna jest też sporo tańsza niż u nas, także no, podróż tygodniowa podróż nie powinna kosztować więcej niż 3-3,5 tysiąca przy no, dość skromnych warunkach.
Benzyna póki co też. No to, drodzy Państwo, trzeba odkładać, żeby jeszcze zobaczyć tą złotą jesień w Nowej Anglii.
Znaczy w Nowej Anglii jest tak, że ta jesień podróżuje. Najpierw jest w Stanach Północnych, idzie z czasem z góry na dół, także jeżeli ktoś nie zdąży teraz, to za parę tygodni będzie po prostu w innym miejscu.
Czyli można pogonić w pogoni za jesienią.
W pogoni za jesienią, dokładnie.
Kuba, dziękuję bardzo. Jakub Puchajda, Biuro Podróży Neckermann, to był Państwa i mój gość, a my widzimy się już za chwilę.
Dziękuję.
Uwielbiam szyć, ale gdy czuję ból stawów, to jakby igły wbijały mi się w